Jestem jaki jestem. Michał Wiśniewski gorzko o bankructwie. Upadłem na ryj. Dalej tylko mocniej. Na YouTube zadebiutował vlog Jestem jaki jestem 3, czyli Wiśnia buduje. W nowym formacie Michał Wiśniewski odsłania przed widzami kulisy budowy nowego domu. W pierwszym odcinku wokalista poruszył trudne tematy z przeszłości. Jestem jaki jestem to reality show, które w latach 2003 do 2004 emitowała stacja TVN. Bohaterem programu był Michał Wiśniewski, który wówczas święcił ogromne sukcesy z zespołem Ich Troje. W show mogliśmy śledzić przygotowania grupy do konkursu piosenki Eurowizji, ale także życie małżeńskie wokalisty z Mandaryną. Po wielu latach Wiśniewski postanowił wznowić format, który wówczas okazał się niezwykle popularny. 30 kwietnia na kanale YouTube swoją premierę miał pierwszy odcinek vloga Jestem jaki jestem 3, czyli Wiśnia buduje. Michał Wiśniewski pokazuje w nim kulisy budowania swojego nowego domu. Poruszył też temat bankructwa. Michał Wiśniewski zarobił fortunę. Potem wszystko stracił. Wynajmuje dom, żeby mieć gdzie mieszkać. Michał Wiśniewski przez lata kariery. Wszystko straciłem. Upadłem, nawet nie na twarz. Na ryj. Kiedy 3 lata temu ogłoszono upadłość, kiedy straciłem już swój dom, bo teraz wynajmuję go po prostu, żeby mieć gdzie mieszkać, to tak naprawdę świat się dla mnie zaczął na nowo. Zaczęła być przynajmniej jakaś perspektywa na wyjście z życiowego impasu, powiedział Michał Wiśniewski. Wiśniewski wspomina rozstanie z Mandaryną, kupiłem dom i kilka miesięcy później wyprowadziła mi się żona.
Michał Wiśniewski w nowym programie nawiązał także do nieudanego małżeństwa z Mandaryną. Zakończyło się ono zaledwie kilka miesięcy po kupnie wymarzonego domu pod Warszawą. Wokalista uważa, że miejsce mogło być pechowe. Nowy dom buduje więc z nastawieniem, że odnajdzie w nim szczęście z obecną, piątą żoną. Dodajmy, że Pola i Michał Wiśniewscy zostali małżeństwem w marcu 2020 roku. Rok później na świat przyszedł ich syn Falco Amadeus. Obecnie oczekują narodzin kolejnego dziecka. W 2005 roku kupiłem dom w Łazach, pod Warszawą. I kilka miesięcy później wyprowadziła mi się żona. Więc chyba raczej nie przyniósł mi szczęścia. To był dom, w którym też nastąpiło rozstanie. Więc on jest chyba pechowy. Dom kupowałem dla żony numer 2, a dzisiaj to moje piąte małżeństwo i miejmy nadzieję, że ostatnie, stwierdził Michał Wiśniewski.